Aby być pewnym siebie, nie wystarczy wmawiać sobie, że jest się zwycięzcą. Nie wystarczy zastosować jedną z banalnych technik, usiąść prosto czy wziąć kilka głębokich oddechów. Te techniki mogą zadziałać, tak, ale nie na przyczynę, a jedynie na efekt problemu. Jeśli na przykład boisz się publicznie w obecności innych osób zabrać głos, to te techniki mogą być dobre, gdy problem już wystąpi. Ale znacznie lepiej byłoby, gdyby ten problem wcale się nie pojawił. Trenujesz piłkę nożną, na treningach radzisz sobie świetnie, ale odczuwasz stres w trakcie ważnego meczu turniejowego, psujesz zagrania i grasz poniżej swoich faktycznych możliwości. Okrzyk bojowy przed meczem może być pomocny, ale to nie jest rozwiązanie na dłuższą metę. To trochę przypomina tuszowanie problemu. Gdy radio gra za głośno, możesz założyć zatyczki do uszu, ale to bez sensu, bo przecież znacznie lepiej wyłączyć urządzenie. Ból zęba można zagłuszyć tabletką, ale znacznie lepiej iść do dentysty. Zatyczki, tabletka czy techniki dodawania sobie pewności siebie to praca jedynie na symptomach. Prawdziwa pewność siebie wymaga dogłębnego poznania siebie i tego, kto i co ją sabotuje. Pewność siebie jest niezbędna nie tylko przy publicznym przemawianiu czy w sporcie, ale też w biznesie, w szkole, w relacjach ze znajomymi i z płcią przeciwną. W tym filmie poznamy pięciu sabotażystów, którzy rujnują twoją pewność siebie, przez co nie osiągasz zamierzonych celów. Film oparty jest na książce Pewność siebie – jak być asertywnym, pokonać lęk i sięgnąć po swoje autorstwa Mateusza Grzesiaka. Link do książki znajdziesz oczywiście w opisie pod filmem. To Tomek. W zeszłym tygodniu Tomek uczył się do sprawdzianu z matematyki, ale niestety na teście nie poszło mu za dobrze i dostał jedynkę. Tomek obwinia siebie, że jest głupi, że nie umie niczego porządnie się nauczyć. Później przyszedł czas na powtórkę ze sprawdzianu. Tomek znowu przysiadł do nauki i na szczęście poprawił ocenę na trójkę. Jednak wcale się z tego nie cieszył, tylko znowu obwiniał siebie, tym razem o to, że mógł bardziej się postarać. Drogi widzu, pierwszy sabotażysta jest ci doskonale znany. Na pewno już słyszałeś jego słowa zarówno w sytuacjach porażki, jak i sukcesu. To twój wewnętrzny głos, który zawsze wskazuje, że to ty jesteś problemem. Zawsze zwala winę na ciebie i porównuje cię z innymi. To rujnuje pewność siebie, więc Tomek przy każdym kolejnym zadaniu czy teście z matematyki odczuwa lęk i strach. Pierwszym sabotażystą jest wewnętrzny krytyk. Powinien diagnozować problem i motywować cię do działania, ale robi to beznadziejnie i w ten sposób ci szkodzi.
A to jest Ania. Ania jest radcą prawnym z dużym doświadczeniem. Pomogła już wielu ludziom, udzielała im porad prawnych, reprezentowała przed sądem, sporządzała różnego rodzaju pisma i opinie prawne. Ma poczucie, że jest dobra w swoim fachu i od jakiegoś czasu zastanawia się nad założeniem kanału na YouTubie. Chciałaby podzielić się swoją prawniczą wiedzą i doświadczeniem, docierać do większej ilości ludzi i opowiadać o najczęstszych przypadkach, z jakimi styka się w swojej pracy. Z drugiej strony Ania obawia się, że prowadzenie kanału ją przerośnie. Wiedzę prawniczą ma, ale nie zna się na nagrywaniu filmów, montażu, nie wie, jak otagować filmy, jak tworzyć miniatury, ile czasu jej to zajmie i czy to wszystko w ogóle się opłaca. Gdy rozmyśla o tych wszystkich pobocznych kwestiach, to cały jej zapał, energia i pewność siebie ulatniają się. Drugim sabotażystą jest podcinacz skrzydeł. To utrudnianie procesu działania. Podcinacz skrzydeł odzywa się wtedy, gdy masz ochotę zrobić coś ambitnego. On wysysa twoją energię, rozdmuchuje cały proces do niebotycznych rozmiarów i każe ci unikać wysiłku. Jeśli słuchasz podcinacza skrzydeł, to twoja pewność siebie maleje, a ty stoisz w miejscu i nie osiągasz celu. Oto Agnieszka, czterdziestolatka, mężatka, matka dwójki dzieci, która niemal całe swoje życie poświęciła rodzinie. Jej mąż zawsze dobrze zarabiał, więc cała rodzina miała zabezpieczenie finansowe. Agnieszka zajmowała się domem i wychowaniem dzieci i nie musiała nigdy chodzić do pracy. Teraz, gdy dzieci wkroczyły w dorosłość i wyjechały na studia, Agnieszka ma poczucie, że brakuje jej zajęcia. Chce pójść do pracy, ale ma obawy. Przez ostatnie kilkanaście lat nigdzie nie pracowała. Dawno temu zdobyła licencjat z rachunkowości, ale wypadła z branży i obiegu. Zapomniała, czego się nauczyła, a do tego nigdy nie zrobiła prawa jazdy i nie ma jak dojeżdżać. Agnieszka obawia się, że podjęcie pierwszej pracy w wieku czterdziestu lat po prostu jej się nie uda, nie nadaje się, nie zdobędzie też prawa jazdy, pewnie rozwali auto na pierwszych jazdach albo w ogóle nie ruszy z miejsca. Co jeśli to wszystko jej się nie uda? Znajomi będą się śmiali, a ona się załamie. Trzecim sabotażystą, który niszczy twoją pewność siebie, jest pesymistyczny wróżbita. Pesymistyczny wróżbita wszystko widzi w czarnych barwach. Jest bardzo cwany, bo udaje twojego pomocnika, który chce zabezpieczyć cię przed porażką, a tak naprawdę odbiera ci szansę na to, że może stać się coś dobrego. To Michał i Milena. Od roku są parą i bardzo się kochają. Chcieliby zamieszkać razem, ale boją się, jak zareagują na to ich rodzice. Milena obawia się, co powie jej surowy ojciec, który najchętniej całkowicie zabroniłby jej spotkań z Michałem. Michał natomiast wychował się w bardzo religijnej i konserwatywnej rodzinie. Wie, że dla jego rodziców nie do pomyślenia jest, że mógłby bez ślubu zamieszkać z jakąkolwiek kobietą. Michał i Milena są w kropce, bardzo przejmują się opiniami w rodzinie. Chcą zamieszkać razem, ale jednocześnie nie mogą się na to zdecydować, by nie psuć relacji z własnymi rodzicami.
Czwartym sabotażystą jest oceniający ksiądz. On ogranicza moralnością, hamuje twoje działania tym, co pomyślą inni ludzie, rodzice, znajomi, sąsiedzi i tak dalej. Jeśli słuchasz oceniającego księdza, to przestajesz patrzeć na życie przez pryzmat własnych potrzeb. Jesteś ograniczany czynnikiem zewnętrznym i coraz bardziej się frustrujesz. Obawa przed opinią innych ludzi niszczy twoją pewność siebie, przez co nawet nie podejmujesz próby osiągnięcia swojego celu. To Łukasz. Ukrytą pasją Łukasza jest fotografia. W wolnych chwilach szuka dobrych ujęć, robi zdjęcia i zajmuje się ich obróbką. Łukasz bardzo chciałby zgłosić swoje zdjęcia do konkursu fotograficznego, ale nie jest pewien, czy którekolwiek się nadaje. W każdym coś mu nie pasuje, żadne według niego nie jest idealne. Cyka kolejne fotki, ale też nie jest w stu procentach zadowolony. Skutek jest taki, że Łukasz nie zgłosi żadnego zdjęcia do konkursu i nikt nie doceni jego talentu. Piątym sabotażystą jest rozkazujący generał. To perfekcjonista, dla którego świat jest czarno-biały, nie ma nic pomiędzy. Albo robisz wszystko źle, albo dobrze. Albo wygrywasz, albo przegrywasz. Nie ma czegoś takiego jak drugie miejsce. Rozkazujący generał odbiera całą radość z życia. Tracisz pewność siebie, bo wiesz, że jeśli nie zrobisz czegoś perfekcyjnie, to jesteś nieudacznikiem. Drogi widzu, jeśli w jakiejkolwiek życiowej sytuacji brakuje ci pewności siebie, to prawdopodobnie któryś z tych sabotażystów zaczyna do ciebie przemawiać. To wewnętrzne głosy, które istnieją tylko w twojej głowie. Na szczęście, oprócz sabotażystów, masz też swoich pomocników. Są to motywujący bohater, kochająca mama, wdzięczna babcia, zbuntowany indywidualista i racjonalny naukowiec. Jeśli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób twoi pomocnicy mogą pokonać sabotażystów i podnieść twoją pewność siebie, to koniecznie zajrzyj do książki, do której link zamieszczam w opisie pod tym filmem.